Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, jestem NoName, a to jest moja świątynia graczy i w dzisiejszym materiale przychodzę z kolejnym filmem serii Tak czy Nie. Na wstępie standardowo, Boże przepraszam, zapraszam Was serdecznie na moją stronę internetową grywalnie.pl, tak jak widzicie, gdzie znajdziecie informacje najświeższe ze świata edycji kolekcjonerskich figurek i różnych innych rzeczy, które tutaj tworzę. Tak, mamy pracę na stronie, mogą się dziać dziwne rzeczy, na razie poznikały mi ikonki, których mi walczę, nie potrafię ich z powrotem przywrócić, ale jakoś idzie. Dział książki, sprzęty serdecznie zachęcam do obejrzenia i tak samo do działu wydania limitowane. W każdym dziale z gry znajdziecie formularz cen, gdzie możecie dodać swoje, jeżeli znaleźliście, inaczej mnie poinformować, albo zrobić formularz zgłoszeniowy i ogólnie zgłosić edycję, której tutaj jeszcze nie ma. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. No i zobaczmy, co nas zaciekawi w tym oto materiale, jeżeli chodzi o edycję kolekcjonerską gry TEKKEN 8 i edycji Ultimate też z tej oto gry. Tak oto prezentuje się edycja kolekcjonerska. Czekajcie, żebym ja tylko swoją tutaj brzydką twarzą tego nie zakrywał. I tak oto właśnie prezentuje się edycja kolekcjonerska z gry TEKKEN 8. I uwaga, co ciekawe, w tej oto edycji kolekcjonerskiej, jak możecie zauważyć, mamy bardzo dużo rzeczy. Może zaczniemy od początku. Premiera wydania zaplanowana jest na 26 stycznia 2024 roku. Będzie dostępna na PC, Xbox Series X oraz tutaj PlayStation. Oprócz tej edycji będzie zwykła edycja kolekcjonerska i edycja Ultimate. Co mówię tu zwykła i dlaczego tu widzicie zwykłą? Bo edycja kolekcjonerska, ta, która jest w sklepie Bandai Namco, widzicie tutaj, posiada coś takiego, czyli podświetlaną figurkę. Ta, która jest na naszym rynku, tego nie posiada. Co ciekawe, w naszym rynku zwykła edycja jest droższa od tej edycji podświetlanej dostępnej na sklepie Bandai Namco. Tak, Bandai Namco. Tak więc zajebiście, dymają nas dalej. Wracając do samej edycji. Więc mamy tutaj grę na wybraną platformę, w przypadku PC jest to klucz, mamy ekskluzywną figurkę 25 cm bez podświetlenia. Podświetlenie tylko na stronie Bandai Namco. Metalowa płytka, takie ala plakat po lewej stronie, jak widzicie, z logiem z gry, ładnie, ładnie ogólnie zrobiony. Naklejki korporacji, takie naklejki dekoracyjne, kolekcjonerskie pudełko. Bardzo podoba mi się jego motyw, grafika fajnie została zaprojektowana, steelbooka, który jest zajebisty, mega mi się to podoba i chyba będzie jeszcze jedna wersja. Mamy też 8 błyszczących kart kolekcjonerskich. Tutaj patrzę, co jeszcze jest. Metalowy pierścień, żeton o średnicy 5 cm, dodatki cyfrowe, przepustka sezonowa i innego rodzaju bajery. I uwaga. To całe wydanie zostało wycenione w oficjalnym sklepie na 270 euro, co daje nam 1210 zł. Z dostawą, ze wszystkim przyjdzie nam zapłacić 1276 zł i uwaga, w przypadku edycji na PC ta koszt całości zmniejsza się około 45 zł.
Dlaczego tak? Nie wiem. Czy ta edycja jest warta prawie 1200 zł? I uwaga, to jest właśnie ta edycja, <laughs> to co ja mówiłem, z dostawą 1276 zł z dostawą, edycja z podświetleniem. Ta co widzicie ogólnie, no tutaj tylko, że ten piorun jest. Ale w Polsce, w naszych sklepach marża jest tak do... No, za tą edycję, czy gorszą, przyjdzie nam zapłacić, tak jak w jednym ze sklepów 1429 zł, a jeszcze w innym 1448 zł. Więc powiedzmy, że prawie 200 marży jest narzucone w Polsce na tę edycję. Kurwa, zamawiajcie z Bandai Namco, nie dajcie się tutaj dymać, nie ma sensu. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem w naszych sklepach, to link do wpisu jest na dole i tam są linki odsyłające do sklepów. Na bieżąco uzupełniam wpis o oferty, które się pojawią. A jeżeli takie są, a tego tam nie ma, dajcie mi znać, po co ja to dotykam. Przez formularz, który jest dedykowany w wpisie. No to jest ta edycja, ale oprócz tego możemy sobie zamówić tak po prostu edycję Ultimate. Dużo osób po prostu takie edycje lubi. Standardowo tak samo tutaj 26 stycznia, 24 rok, PC, Xbox, PlayStation 5. I mamy tu grę. A właśnie, bo teraz jest takie pytanie. To jest rzecz, którą jakby na grafikach jest PC, jest, że do pobrania, ale z tego co widziałem na stronie jest taka informacja, że wersja na PC zawiera tylko grę kod oraz dodatki cyfrowe, nie ma wydania fizycznego, a cena jest taka sama jak wydania fizycznego Xboxa i PlayStation 5 właśnie z tym oto steelbookiem, z tym wszystkim. O, właśnie to jest ten drugi steelbook. Czy mam ten z edycji plus ten. Może coś popieprzyłem, ale z tego co wyczytałem, to tak to brzmi, nie ma sensu, więc w sumie kupując na PC-ta jesteście dymani na zawartość fizyczną w tej samej cenie, więc ja czekam na tego inteligenta z jednej oto firmy, który stwierdził, że jak jest cyfrowo, to jest taniej, lepiej i pewniej. Nie jest i nigdy nie będzie i będzie jeszcze po prostu drożej. I mamy to właśnie tą metalową płytkę, steelbooka i te naklejki korporacji. I to wszystko w oficjalnym sklepie, słuchajcie, jest wycenione sama edycja 110 euro z dostawą 121 euro, czyli około 546 zł. U nas w jednym ze sklepów 509 na PlayStation 5 i 449 na PC-ta. No i na PC-ta niby, no właśnie, co tu jest? Niby jest jakaś gra i metalowa płytka, ale już bez steelbooka. O, tak jest tutaj. Czyli pewnie będzie pudełko z kodem i sama ta metalowa płytka. Mówię, no to jest dość dziwnie, ja w ogóle nie zrozumiałem, jak ja wpisałem ten wpis na tej stronie na Bandai czasami tak miesza z różnymi rzeczami, że nie jestem w stanie się połapać. No więc tamto 1276, tutaj mamy 546 u nas na edycję kolekcjonerską, no troszkę więcej od nas chcą, więc taka jest wersja Ultimate, jakby ktoś potrzebował. W sumie powiem wam szczerze, nie jest źle, bo jeżeli kupimy na konsolę, to mamy steelbooka, naklejki, ten plakacik, pudełko z płytą. Teraz mówię, no ze Starfielda ta cyfrówka sama 500 zł kosztuje, więc w przypadku samego kodu na grę, a tutaj zawartości, to się bardziej opłaca. A co do edycji kolekcjonerskiej, powiem szczerze, że fajna jest, bo ma bardzo dużą zawartość, ale taka chyba realna wartość tego całości, to wiem, że mocno to zaniżę. Owszem, TEKKEN jest swego rodzaju bardzo dobrą marką, wypromowaną przez wiele lat, ale wydaje mi się, że na tle całości konkurencji, no to nie ma tu niczego nadzwyczajnego, co oprócz tytułu, który by tak podbijał cenę, że w naszym sklepie to prawie kosztuje 1450 zł. Według mnie to powinno kosztować 900 zł. Więc na pewno z 500 zł tu cena jest nadmuchana i no i dlatego jestem na nie. Ale tak generalnie to wydanie mi się podoba. Fajnie jest zrobione, klimatycznie, wszystkie elementy do siebie pasują, nie ma tutaj nic wsadzonego takiego z dupy. No, może ten pierścień jest zbędny. W sumie i tak nikt z tym nic nie będzie robił, ale no dobra, to jest klimatyczne, bo to jest do tego. Troszkę cena zawyżona. No ale jeżeli ktoś z was zakupi i będzie chciał mi udostępnić na unboxing, to przygarnę, bo ja sam tego wydania osobiście kupować nie będę. Tak więc dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Dajcie wiedzieć, co wy sądzicie o tej edycji, które wydanie wybieracie i jaka jest wasza opinia i nawiązanie do tych słów, które wypowiedziałem w tym oto materiale. Boże, jak to brzmi. A więc dzięki wielkie i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!